Czyli tutaj też moglibyśmy wbić to. Ewentualnie puścimy tutaj może. Hmm. A tu co potrzebujemy? Ekspert od morskiej flory, flory i fauny. Jest jakiś... Ja wiem, co, o co tu chodzi? Odkryte przedmioty trzy. A właśnie, i w każdej lokalizacji jest ileś przedmiotów. Tu są cztery. O, to najpierw powysyłamy sobie tak o. Niech oni się szkolą. Pyk, usuniemy to. Obóz plus piętnaście. Masz szczegółowy. Go.
Guests are reminded to read about the exhibits and stop asking me.
Tak. <laughs> Ciekawe, kiedy boss będzie, nie? Finalny. Dobra, niech on leci sobie. To możemy na razie schować, bo wiem, o co chodzi. No, odszuka te wszystkie rzeczy, żeby było idealnie. Potem przesuniemy sobie tą ściankę tutaj. Na środku postawimy tego dinozaura i naokoło będą te wszystkie rzeczy z kamieliny. Z czego wynika ten poziom toalet. Może dekorację jeszcze jakąś dołożyć tutaj ogólną. Wężowa fontanna, ale czad. To nie mogę. Tego też nie mogę. Też.
Announcement. Children should be clean and not form herds.
Też nie mogę. O proszę, jest. Asystent, piąty poziom. Możemy go szkolić teraz. Szkolenie. Mm. dwadzieścia pięć procent do ruchu. Szczęście gości. Premia do szczęścia. Prędkość wyprawy i prędkość sprzedawania biletów. I tak będziesz tu siedział, więc może szczęście gości zróbmy. Pyk.
Dobra, jest. Otwieraj. O proszę. Mamy kolejny świetny przedmiot. Czyli możemy tutaj już zagospodarować chyba kolejną część.
Frequently asked questions. Yes, some dinosaurs.
Zatrzymamy na chwilę. Daj mi tu podłogę, tą naszą tutaj. Pyk. Teraz tu, tu, tu. Damy tak. Damy... Nie, to nie. Mm, tak, tak. Dobra, to już jest max. Padło? Hmm. Czekaj. Dalej taką. Dobra.
Don't sweat through the fiery days of summer. Fight back and relax with the Frost Dragon Cooling System. It's a breath of fresh, frozen air.
Sklep z pamiątkami można by przerzucić tutaj na początek, tu dać, na przykład na wejściu.
Keep your friends cold and your extremities colder with the Frost Dragon Cooling System.
To była kasa i te wszystkie automaty postawić. I to wszystko pchnąć tutaj głębiej do, do środka.
Coming soon from Bungle Technologies.
Tak myślę.
Guests should enjoy their visit for an appropriate amount of time, whatever you think that might be.
Dobra, wyślijmy wyprawę jeszcze tutaj jedną. Próbujemy jeszcze jeden przedmiot.
Announcement. Exhaustive expeditions may be exhausting.
Mhm. To nie wygląda jak dyskietka? <laughs> Dyskietka pre prehistoryczna. Prehistoryczna. Udekoruj.
Guests should see a few exhibits before buying a snack.
O.
You know who you are.
Mhm. Co tam nowego? O proszę. Nieskazitelny się trafił. Mm, czekaj, to... A my to chyba mamy. Czekaj, daj do ekwipunku. Elegancko. My to chyba mamy, bo to jest... Chyba to, nie? Zatrzymaj się.
No. No to jest skamieniała gwiazda. Skamieniała gwiazda. I to możemy sprzedać. siedem i pół tysiąca. No grubo jest. I w to miejsce damy to nasze nowe znalezisko. Pyk. Kurde, elegancko.
For visiting the museum. Are you not done yet?
O, i to odblokowuje kolejną lokalizację. Dobra. Dobra, teraz tak, co? To mogliśmy dalej szukać, ale w sumie możemy iść dalej teraz. Um, pójdźmy... Pójdźmy może tym szlakiem. Może będzie więcej takich szkieletów fajnych, dinozaurowych. Dwóch ekspertów. O Jezu, co tu się dzieje? Tu będzie szaleństwo. Okej. I teraz tu <clears throat> zostały nam zagubienie albo fala upałów. Złamanie twarzy. Taki. Ale weźmy... No dobra, niech te urazy będą. Szczegółowo, sześćdziesiąt cztery dni. Ej, go.
It can be exchanged for
Tylko teraz musimy zatrudnić jeszcze eksperta. Jeszcze mamy zatrudnić. Oczekiwanie płacowe, szczęście w wyprawie. Zwiększa prędkość poruszania się. Dobra, daj mi tego. Ty, kolego, do na szkolonko z renowacji. Pyk. Go.
Expedition is leaving now. Final call for wherever it is you're going.
Dobra. Czyli teraz po prostu można tryhardować i szukać wszystkie takie unikalne eksponaty. Tylko że tutaj trzeba będzie pilnować kasy, bo tamta wyprawa kosztowała dziewięć koła, a my zarabiamy pięć. Więc to takie wyprawy raz na... Najpierw te mniejsze trzeba będzie zrobić.
I chyba to muzeum trzeba będzie rozszerzyć, bo tutaj tłok jest jak nie, niesamowity. Szczególnie przy tych eksponatach najlepszych. No, dotarli. Eksplorują teraz chłopaki.
Announcement. If you can smell an exhibit, you're standing too close.
No chyba za dużo asystentów, czy mi się wydaje. Tu jest dwóch i tu jest jeden na kasie. Był nieustraszony odkrywca stanął przed dylematem. Okej. Panowie, dylemat jest. Opuszczone miasteczko. Członkowie wyprawy trafiają na nieco upiorną osadę, której nie ma na żadnej mapie. Wygląda to, że yy, miejscowość jest całkiem opustoszała. Szukamy czy omijamy? Decydujemy. Okej. Dobra. O! Tym razem coś się udało. Miasteczko okazało się niepokojąco urokliwie ciche. Pobyt w nim przypomina nieco noclowanie w supermarkecie. Zespół z pewnością będzie wspominał tą przygodę. Wysokie morale. No elegancko. Weszło.
Sir Nigel Bickleworth on Two Point Radio. A quick tip for all you budding horticulturalists out there. Don't get caught with green thumbs or brown trousers. Invest in the appropriate equipment. Thigh shields and shoulder-length gauntlets are a must and can be found at any boutique botanist worth his weight in fertilizer.
Kurde, jaka ta wyprawa jest długa.
Remember, to enjoy anything with sophistication, even nature, one must spend through their upturned nose.
sześćdziesiąt dni. Potrzebny dozorca. Ile mam dozorców? No dwóch jest. Czym problem?
Ma sobie radzić.
It should go without saying, but here goes. No climbing on bones, fossils, or other prehistoric memorabilia.
On się szkoli, a ten asystent wyszkolił się w końcu? Tak, wyszkolił się. Gdzie on pracuje? Nie. Okej. Trzeba eksplorować, nie? Co zrobić? Zobaczymy, co przywiozą z tych od dinożerców. Bo tu widzę, że to będzie chyba jedyny dział prehistoria, bo tak to wygląda. Tak mi się wydaje przynajmniej. Albo może mi się wydaje.
The museum should provide an engaging experience, not an enraging experience.
Ale czyści szybko. No elegancko, to był dobry wybór. Chłop się zajął renowacją. Podział stref. O, czekaj. A, można przydzielić pracowników. Elegancko. Dobrze wiedzieć, dobrze, dobrze. Oświecenie. Ciekawe, kiedy będzie. Czyli możemy jeszcze znaleźć ten odcisk jako nieskazitelny i to wszystko pozostałe też. I tu jeszcze ile tego będzie. To jeszcze trochę tu eksponatów powinniśmy znaleźć.
Lost and found report. Children's shoes, heavily torn.
No jak tam wyprawa? Jeszcze kawałek. O, nastrój spada. Co tu się dzieje? Rzucone śmieci. Może śmietnik? No tu jest śmietnik. I może dozorcę jeszcze jednego zatrudnimy. Jest ten jednak. Bo tutaj nie ogarniają ci dwaj, a nie widać tego jakoś zbytnio.
Guests found talking in incomplete sentences will be told, stop.
Dozorca. Pamięć fotograficzna. Podnosi poziom pomiaru. To nie. Kolejny mechanik. Dobra, weźmy tego.